Ej, czemu ja mam pojedynczy strzał? Co? <laughs> Co to było? Zabiłem go pestką jedną strzałem. Fakt, że on dostał wcześniej wpierdy. Natomiast czy będę go kupował? Raczej tak. Raczej tak, bo jestem bardzo mocno stęskniony za Battlefieldem. Jestem emerytowanym Battlefieldziarzem, nie? Jakkolwiek to nie brzmi. Aczkolwiek od Battlefielda 1, czyli od tego osadzonego w realiach I wojny światowej, mam taki delikatny rozwód z Battlefieldem, bo pograłem w tą jedynkę, w piątkę pograłem tylko chwilę w sumie. W tego drugowojennego Battlefielda. Ej, czemu ja mam 90 klatek? Co jest grane, kurwica? Czekajcie, czy mi się coś w tle... Coś mi mieli? No nie. Powiem wam, że dupsko się tak przyzwyczaja do wysokich FPS-ów. Znaczy bardziej wzrok niż dupsko, hehe. Że potem na chwilkę spadną i już jest, ojeju, ojeju. Co tak mało, co tak mało? Nie da się grać, nie da się <laughs> grać. To się bardzo szybko wzrok przyzwyczaja do takich rzeczy. Ja tylko trzymam kciuki za optymalizację w Battlefieldzie 6. Żeby się nie okazało, że chłopy, co mają komputery z kosmosu, z najnowszymi kartami graficznymi, z super procesorami i w ogóle ze wszystkim ekstra, nie mogą w to grać. Nie wiem, skąd ja dostaję. Cześć Bombka, dzięki za follow, siema.
Wszedłeś po 2 minutach? No nie, to ja byłem już... <laughs> Ja byłem trochę później. Zresztą screeny były na Discordzie, nie? Co, wkleiłem filmik z misia, który masz numerek. A ja 78, tylko w kiblu byłem. <laughs> Nie wiem, czy stąd kurtka ktoś mnie tutaj nie obrabia. No właśnie powiem ci, że BF1 był zajebisty, no. Okej, rozumiem, jak najbardziej. U mnie tak średnio ten BF1 siedział. I tak w niego pograłem, i tak, bo go kupiłem w preorderze oczywiście. Co to było? Czy żeście to widzieli? A, zmiana skina. Ale ja pamiętam, że przed ogłoszeniem jeszcze, że Battlefield 1 będzie w realiach I wojny światowej, to miałem tak, że a kurde, pograłbym w BFK takiego drugowojennego, nie? I wtedy pamiętam, że była wielki event EA chyba, zapowiedź właśnie Battlefielda i cyk, Battlefield 1, Pierwsza wojna światowa. I tak z jednej strony mówiłem, a spoko, a z drugiej strony, a niekoniecznie. <laughs> Ale i tak kupiłem, no mówię. I wtedy jakoś tak Battlefieldy u mnie zeszły na drugi plan. W sumie stoję tutaj jak widły w gnoju, bez sensu. W piątkę grałem tylko przez chwilę, jak on tam był na Game Passie. Ja w ogóle nie używam Game Passa. Ale z kimś tam grałem online, nawet nie pamiętam z kim, ale ktoś tam mnie w pewien sposób chyba namówił, żebym zagrał. Pograłem, ale żebym jakoś tam piał z radości, to jest chłop, nie? Który cały czas do mnie celuje w ogóle, najprawdopodobniej. Ile tu jest metrów, ziomek?
Nie sprawdzę tego teraz. Teoretycznie mogę. O matko jedyno. 100, 200, 300, 400, 500, 600. Raz, dwa, trzy, cztery. 700 metrów około. A tu się nie da. 700 metrów. Tak, i też, kurde, 20 lat temu często wychodziły gierki, które były absolutnie czymś nowym i świeżym. Ja nawet nie wiem, czy to tam dolatuje, nie? I mam wrażenie, że te gierki troszeczkę ukształtowały też wymagania co do kolejnych odsłon danego tytułu. O, dropik. Ej, chyba mu oponkę rozwaliłem, czy mi się zdaje? Aha, okej, dobrze. Masz snajpę chyba, stary. A ja nie mam. Ale dostałem w czachę od niego. Kto? Spokój się. Nawet nie wiem, jak go pozbierać, chociaż... O, już lepiej. Ej, czemu ja mam pojedynczy strzał?
Co? <laughs> Co to było? Zabiłem go pestką jedną strzałem. Fakt, że on dostał wcześniej w pierdy. <laughs> Ale swarciłem, trafiłem go w głowę ostatnią pestką. Jale, ale jaja. Twardy jak cholera, nie? A ja wiem czemu mam pojedynczy strzał chyba, wiecie? Kurwa, dobry smoke. Czekajcie, ja muszę tę sytuację opanować, bo... Dobra, mam za dużo pestek 7,62, ja ich nie potrzebuję w takiej ilości, tyle styknie. Tamten cały czas kutabani na tej górce, to jest dopiero. Chociaż okej, chłop sobie poluje pewnie na... Chłop sobie pewnie poluje na jakiś ultra fajny strzał, ja go rozumiem. Ty, tutaj jakiś tłumik słychać. O, teraz to już stąd. Chyba muszę stąd spadać, bo ja nie utrzymam tutaj, kurde, trzech snajperów. Widzę cię, stary. Kurwica, za wysoko o piksel, nie? Teraz za nisko. A teraz po tobie. On do kogoś strzelał, nie? Tak. No okej. Jeszcze ktoś, czy już wszyscy?
Nie jestem tutaj mile widziany ewidentnie. Mam nadzieję, że to auto jest w miarę całe. Myślę, że w tych domkach chłop kutabani cały czas. Ma strefę, w sumie czemu miałby nie kutabanić. No i tamten jeden kuźwa strzelec podhalański jest wysoko w górach osadzony. To nie jest dobry teren do jazdy autem, tym bardziej tym. Muszę hełmik wymienić, bo jest smutno dosyć. Drop, ale nie, no nie. Siema skarbnik? Kurde, wiesz co, poczekaj, muszę spojrzeć w księgi wieczyste, bo tam jest wszystko napisane. Zaraz Laplański IPN uruchomię. Poczekaj, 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 skarbnik. Siemaneczko, witam ciebie. Nie rzucaj mi proszę takich rzeczy tutaj, kolego, dobrze? Widzisz, coś teraz doprowadziłeś do czego? No właśnie.
Teraz w ramach tego, że uratowałem chłopu życie, powinien wyjść z podniesionymi rękoma z tej chałupy. <laughs> Oj, Felipe, dobre. A czy no niedobre, ale... Jestem mistrzem wszelkich gier traktujących o prowadzeniu auta. Jak tam strefka kolejna, panie i panowie? No tak sobie bym powiedział, tak sobie. Pocałuj mnie w uszczelkę pod głowicą, stary. Gdzieś to jest psubrat. Syn rzeźnika. Wszędzie. <laughs> Dobra, tam już widzę, że jest mistrz skłota.
To miejscówka nie jest dobra wcale. Mogłoby się tak zdawać, że jest dobra, ale nie jest. Nie ma smoków. Tam się pobili. AWM-a. No co jest? Stary, ja cię widzę, nie? Czy ty wiesz? O kurwa, ty mnie też. Gdybym nie miał kamizelki trójki, to bym mnie zabił.
Jest! Mamy to! Kurczaczusio, kurczaczunio, kurczaczuszo. Yeah! Yeah! Trzymaliście kciuki. Trzymaliście kciuki. Czułem to. <laughs> Trzymaliście kciuczki. Oh yeah. Gdyby nie kamizelka trójka, ten chłop by mnie zabił. On w ogóle miał shotguna w late game, nie? To jest też dobre. To jakiś hardkorowiec. No dobrze. Kurczaczek dzisiaj jest zaliczony. Ja właśnie nie wiem, czy ja strzeliłem w patelnię temu chłopu, czy ja strzeliłem w ziemię de facto. Serio, nie wiem.